Cześć wszystkim, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj będzie filmik z gatunku nowości, a konkretniej dary losu, dlatego że w środę byłam na spotkaniu blogerek we Wrocławiu i to było tak naprawdę zaprzyjaźnione grono 10 dziewczyn. Ja znałam prawie wszystkich osobiście poza jedną osobą, więc fajnie spędziłyśmy czas, mimo że spotkanie było w środku tygodnia na godzinę 17, czyli po pracy, to myślę, że bardzo dobrze się bawiłyśmy i odpoczęłyśmy, a dodatkowo czas bardzo szybko zleciał. Miałyśmy też prezentację z Golden Rose, taki makijaż. Pani wykonywała makijaż na Oli HeyItsAlexK. U mnie konkretnie nie będzie żadnego vloga z tego, ale podlinkuję Wam adresy do dziewczyn, które były na tym spotkaniu i być może u nich podejrzycie. Część pewnie nagrywała vloga, część będzie zamieszczać relacje na blogu, więc zaglądajcie do nich. A ja chciałam Wam pokazać, co dostałyśmy od sponsorów. Jest tego nie aż tak bardzo dużo, ale chciałabym Wam pokazać, dlatego że mam sporo kolorówki, naprawdę sporo. I oczywiście wykorzystam ją w przyszłych filmikach. Napiszcie mi, co będziecie chciały z tego zobaczyć. I teraz będę zaczynać prezentację tych produktów, a żeby Was tutaj przetrzymać troszkę w niepewności, zacznę od pielęgnacji, a na samym końcu będzie kolorówka. I pierwsza rzecz, pierwsza firma to jest e-naturalne. Z e-naturalne dostałyśmy dwa zestawy, mogłyśmy sobie wybrać albo jakieś zestawy, albo maseczki algowe. I ja wybrałam dwa zestawy. Już pierwszy zrobiłam, bo pierwszy z nich to jest hydrofilowy olejek myjący awokado róża, czyli taki powiedzmy, że łagodny do skóry suchej, naczynkowej. Więc już go, jak widać, zrobiłam, nawet wczoraj robiłam nim sobie demakijaż. Jest przyjemny, to jest hydrofilowy, więc on ma tutaj emulgator i muszę Wam powiedzieć, że jak na pierwsze użycie jestem zadowolona. I drugi zestaw to jest tonik dla cery naczyniowej, czarny, bez i prawoślaz. Jak widać, jest jeszcze zapakowany, nie dotykałam go, ale myślę, że niedługo się nim zajmę, zatem takie dwie rzeczy do samodzielnego przygotowania. I jeżeli jesteśmy w tematyce kosmetyków naturalnych, to udało mi się załatwić kilka rzeczy z Helfy i teraz Wam je pokażę. Tutaj mamy trzy różne rzeczy z trzech różnych marek. I pierwsza marka to jest Tints of Nature i ja tutaj sobie akurat jako hardcore wybrałam farbę do włosów. Dziewczyny wybierały jakieś produkty do włosów, czyli szampon, odżywka albo taka kuracja do skóry głowy. Natomiast ja oczywiście wybrałam farbę, bo jakoś tak jestem najbardziej nią zaciekawiona. Ja już miałam jedną farbę z tej firmy i ja miałam akurat odcień 8N i ja nim farbowałam w październiku, zatem możecie sobie jakieś październikowe, listopadowe filmy zobaczyć, jaki miałam wtedy kolor włosów. Był trochę jaśniejszy i teraz wybrałam sobie 7N. Nie wiem, kiedy użyję tej farby. Ostatnio robiłam kasję, więc na razie nie mam potrzeby, no ale właśnie to jest pierwsza rzecz. Pewnie kiedyś albo na kanale, albo na blogu się też pojawią efekty z tego farbowania. Następna marka to jest Mohani i ja akurat wybrałam sobie hydrolat różany. Można było wybrać albo hydrolat, albo takie mokre błoto z Morza Martwego. No i mam po prostu zwykły hydrolat różany. Jak widać, już dosyć mocno używany, bo akurat, no wiecie, ja pierwsza te produkty dostałam, żeby je na to spotkanie zanieść i już używałam tego hydrolatu, już jest takie zużycie bardzo przyjemny, fajny, 100 ml, więc tyle. I ostatni produkt właśnie z Helfy to jest marka francuska Secret de Fille. To jest akurat taka saszetka, a właściwie podwójna saszetka.
I tutaj mogłyśmy sobie wybrać maski algowe. Były różne maski algowe do wyboru. Ja wybrałam akurat odświeżającą, dodającą cerze blasku. I jak widać, to są po prostu maseczki algowe na dwie aplikacje. Jedna saszetka ma 8 gramów. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o Helfy. Kolejne prezenty przygotowała dla nas firma AA, a właściwie Oceanic. I tutaj mamy tak naprawdę z AA jedną rzecz i to jest Ethnic Beauty i to jest balsam wygładzająco-odprężający. Taki o. Na początku składu jest całkiem niezły, muszę Wam powiedzieć, bo już na drugim miejscu gliceryna, na trzecim masło shea, potem mamy olej sojowy, dopiero potem w składzie jest parafina i wazelina, a potem jeszcze trochę silikonu. Nie wiem, czy będę go używać, dlatego że ja mam bardzo, bardzo dużo balsamów do zużycia, ale jest całkiem spoko i myślę, że będzie raczej taki z gatunku niekoniecznie bardzo ciężkich, więc to jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz z AA, a właściwie Oilan, czyli taka jakby podmarka AA, która jest do skóry suchej, atopowej, takiej wrażliwej. I tutaj mamy dermatologiczny żel nawilżający do mycia ciała i skóry głowy. Wygląda to tak, 5% mocznika. I powiem Wam, że jestem zaskoczona składem, bo jest SLS. Na trzecim miejscu już jest mocznik, więc jest go całkiem sporo, ale mimo wszystko jest to na dosyć silnych detergentach. I ostatnia rzecz, która mnie chyba najbardziej zaskoczyła, jest to też Oilan i to jest hipoalergiczny płyn do higieny intymnej. I wiecie, już tutaj mówię, o Boże, SLS, jeszcze taka wielka pojemność, a ja zawsze mam problemy z tymi płynami, żeby ich zużywać, bo to jest naprawdę duża pojemność, 400 ml, dla mnie to jest po prostu ogrom, ale on ma tak naturalny i właśnie łagodny skład, że jestem w szoku, ponieważ mamy tutaj glukozyd na drugim miejscu, mamy betainę na trzecim, glicerynę, potem kolejna betaina, pantenol, już tak wysoko tutaj kwas mlekowy w składzie, jeszcze jakieś estry z oleju awokado, więc naprawdę <laughs> jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Myślę, że będę używać, ale będzie sobie musiał troszkę poczekać, bo ja na razie mam jeden taki malutki, wiecie, żel do higieny intymnej w użytku, ale naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Marka Yope też coś dla nas przygotowała. I dostałyśmy po jednym mydle. Wszystkie dostałyśmy to samo, czyli naturalne mydło w płynie Verbena. Szkoda, że nic nowego, dlatego że to jest jedna właśnie z tych rzeczy, które wyszły jako pierwsze, ale akurat ja tego mydła nie miałam, a mi się przyda, bo akurat nie mamy w ogóle w domu żadnego zapasu mydeł, zatem do łazienki będzie idealne, ale szkoda, że to nie jest jakiś nowy produkt, czyli na przykład żel pod prysznic, które dopiero świeżo wyszły, albo nawet chociażby płyn do mycia podłóg. Ja wiem, że nie każdy by chciał dostać, ale ja bym na przykład chciała dostać produkt właśnie taki do sprzątania, zatem mydełko jak najbardziej się przyda. Kolejna rzecz to jest marka Bionigre, czy Bionigri, w sumie nawet nie wiem do końca, jak to się poprawnie czyta. I tutaj mamy odżywkę nawilżającą. Nie wiem, czy wiecie, ale ja posiadam właśnie z tej firmy serum do skóry głowy. To jest takie serum, powiedziałabym, że lekko złuszczające. To jest taki jakby peeling enzymatyczny do skóry głowy. I go używam, jestem z niego zadowolona, więc też jestem ciekawa odżywki. Jestem ciekawa, czy ona mi krzywdy nie zrobi, bo niestety czytałam jedną opinię, że poparzyła skórę głowy jednej dziewczyny, więc mam nadzieję, że tutaj mi nic nie będzie. I jestem jej ciekawa, no zobaczymy, bo to jest chyba bardziej odżywka do skóry głowy niż do włosów, bo do włosów to wiecie.
Tak w sumie używam zupełnie czegoś innego niż tutaj jest w składzie, więc raczej będę używać na skórę głowy, no i zobaczymy. Miałyśmy też możliwość wybrania dwóch produktów z marki Elfa Pharm, co oczywiście uczyniłam patrząc na składy i wybrałam takie dosyć nietypowe produkty. Pierwszy produkt to jest serum łopianowe przeciw wypadaniu włosów z aktywatorem wzrostu. I powiem Wam szczerze, że ja się skusiłam na to serum ze względu na skład, bo jest naprawdę dobry. Tutaj mamy mnóstwo ekstraktów, jakieś tam olejki, właśnie bardzo dużo takich jakichś ziołowych rzeczy. Ja nie mam w ogóle problemu z wypadaniem włosów, nigdy nie miałam, ale wiecie, może mi to pobudzi wzrost, może odżywi skórę głowy, więc to jest pierwszy produkt. A drugi to też jest taki w sumie nietypowy pod względem składu, bo to jest odżywka do włosów przetłuszczających się z firmy tej właśnie podserii O Herbal. I akurat ona jest o tyle ciekawa, że ma już na trzecim miejscu kaolin, czyli białą glinkę. Więc jestem ciekawa, jak to się będzie sprawdzało. Nie wiem, czy na długość włosów, czy bardziej do skóry głowy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie troszkę dodawać objętości, bo wiecie, no tak glinka zazwyczaj działa, zatem jestem bardzo ciekawa. I teraz już Wam pokażę ostatnie rzeczy przed przejściem do tej kolorówki, na którą pewnie wszyscy czekają. Pierwsza rzecz to są misie na zdrowe włosy z Noble Health i to są po prostu takie żelki, witaminki, taki suplement diety w żelkach. Smakują na początku pomarańczowo, ale potem powstaje taki bardzo gorzki, suchy posmak i się na początku potem źle czułam, jak pierwszy raz je wzięłam. Dzisiaj wzięłam je drugi raz i już było troszkę lepiej, natomiast nie jest to coś takiego bardzo przyjemnego. Jeżeli ktoś nie lubi tabletek, to można tego spróbować, ale ja już chyba bym tak szczerze wolała wziąć tabletkę i połknąć i mieć z głowy, niż mieć właśnie gorzki posmak w ustach, takie dziwne uczucie na przełyku, na żołądku, więc no taki ciekawy produkt, no zobaczymy, jak to mi się będzie sprawdzało, pewnie go dołączę do jakiegoś denka ze względu na to, że właśnie to dostałam. I ostatnie rzeczy niekosmetyczne, ale jak wiecie, ja prowadzę na swoim kanale, co prawda już dawno nie było, serię herbacianą. Czyli pokazuję od czasu do czasu herbaty, które piję. Dawno takiego filmu nie było, ale pewnie niedługo będzie. I właśnie dostałam dwie herbaty, a właściwie jedną herbatę i jedną kawę z firmy Tea Rebels. I tutaj wybrałam sobie kawę, taką zwykłą mieloną kawę aromatyzowaną. I to jest arabika 100% i aromat spożywczy korzenno-orientalny, więc to jest pierwsza rzecz, a druga to jest herbata i to jest herbata wiśniowo-rumowa, hibiskus, wiśnie, rodzynki, ananas kandyzowany, aromat wiśniowy i aromat rumowy. I to jest taka herbatka, więc myślę, że po prostu przetestuję, włączę ją do filmu z herbatami, bo już takiego <laughs> dawno filmu nie było i wypadałoby nagrać. No i oczekujcie. I uwaga, uwaga, przechodzimy do kolorówki, czyli na coś, na co pewnie wszyscy czekali. Pierwsza rzecz pojedyncza od marki Vipera to jest akurat pomadka, pomadka do ust. Już możecie to znać, jeżeli oglądaliście mój filmik z Shiny Boxem, dlatego że w Shiny Boxie też był taki wkład. Mi się akurat wtedy trafiła taka jasna szminka, taka jasno-różowa, a tym razem mam taką ładną wiśniową. Już ją sobie macałam i ma całkiem niezły pigment, ale pewnie będzie trochę błyszcząca. Zobaczymy, pewnie wykorzystam ją w jakimś kiedyś filmie.
Dajcie znać, czy jesteście w ogóle zaciekawieni. Nie wiem, czy tak, dlatego że jednak wydaje mi się, że większość osób nie lubi używać tego typu produktów, to znaczy w takim opakowaniu, bo one są mało higieniczne, nie zabierze się ich za bardzo na miasto, no ale być może ktoś jest zainteresowany akurat tym kolorem. Więc to była marka Vipera. Mam też Golden Rose i mam w tym przypadku takie pudełeczko, bardzo ładne. I tutaj dostałyśmy naprawdę bardzo fajne, ciekawe produkty, więc już Wam pokazuję, bo jestem bardzo zadowolona z tej paczuszki. I pewnie oczywiście przemycę tutaj kosmetyki do jakiegoś makijażu, do jakiegoś chat make-upu, czy po prostu testu. I tak, pierwsza rzecz to jest taka paletka cieni do oczu. Akurat my mamy numer 111 i chyba wszyscy dostali taki sam. Wydaje mi się, że paczka była po prostu taka sama. I to jest naprawdę ładna paletka, taka dosyć dzienna, ale też nie do końca. To nie ma tylko i wyłącznie takich typowych brązów, bo mamy też taki błyszczący jasny, mamy tutaj taki lekko brudno-różowy. Naprawdę powiem Wam, że bardzo, bardzo ładne cienie wyglądają tak, więc pewnie kiedyś Wam je pokażę, może całkiem niedługo. Kolejna rzecz to jest akurat coś, co miałyśmy dobierane jakby indywidualnie i mogłyśmy sobie po prostu jakiś zestaw wybrać, a chodzi mi o zestaw do brwi, czyli Eyebrow Styling Kit. Tutaj oni mają trzy kolory. Mają jedynkę blond, którą ja już posiadam, bo dostałam ją od Claudii She-Wolf, za co dziękuję i w ogóle chyba jeszcze nawet Klaudii nie podziękowałam za to. Zatem dostałam tę paletkę i czasami jej używam, natomiast ze względu na to, że tam są takie rzeczywiście blond cienie, troszkę powiedziałabym, że nawet dla mnie zbyt jasne, to wybrałam trójkę. Może dla kogoś być to szokujące, że ja jako blondynka wybrałam takie ciemne kolory, ale powiem Wam szczerze, że one wcale aż takie ciemne nie są i myślę, że nałożone taką delikatną warstwą mogą nawet się u blondynki sprawdzić, więc wybrałam trójkę, mam jedynkę. Może pojawi się jakiś filmik z takimi właśnie produktami do brwi, kto wie, więc paletkę mamy i pewnie też będzie w tym makijażu. Dostałyśmy również tusz do rzęs, który jest nowością. Akurat wszystkie dostałyśmy takie same tusze, ale jest jeszcze inna wersja. To jest akurat Full Body Volume and Length, czyli to jest taki wydłużający z silikonową szczoteczką, która wygląda jak dla mnie troszkę jak pancernik. Ona nie ma takich typowych igiełek, tylko takie trochę jakby wypustki. Więc jestem bardzo ciekawa i jest jeszcze inna wersja, taka w trochę bardziej złoto-różowym opakowaniu i ona już jest taka pogrubiająca z taką klasyczną, większą szczotą. I kolejna rzecz to jest kredka, ta matowa kredka Matte Lipstick Crayon w kolorze 23, czyli taka czerwień. Klasyczny makijaż. I dostałyśmy tutaj jeszcze jakieś próbeczki.
Dostałyśmy oczywiście ten sławny, fajny długopis. Ja w ogóle mam jeszcze czerwony i bardzo lubię ten długopis. Mamy tutaj również jajko do mycia pędzelków oraz taką uroczą małą kosmetyczkę. I w tym momencie przechodzę do ostatnich prezentów, czyli do kolorówki z Makeup Revolution oraz Freedom Makeup. I tutaj mam takie dwie ładne siateczki z produktami i już Wam je pokazuję i już wiem, że część będzie na rozdanie. Pierwsza rzecz, może to najpierw pokażę Wam Makeup Revolution, chociaż nie wiem, czy mi się to do końca uda. Ale tak, może tak. Revolution, czyli tutaj mamy takie korektory, kamuflaże. To jest akurat wersja medium dark, ale to jest, powiem Wam, że całkiem przyjemna kolorystyka, dlatego że zarówno można użyć tych korektorów jako <laughs> korektorów dla takiej średniej karnacji, jak i można tutaj wykorzystać te ciemniejsze do konturowania. I uznałam, że jednak nie będę tutaj Wam rozdzielać Revolution i Freedom, dlatego że to by za dużo czasu zajęło. Kolejna rzecz to jest akurat Freedom i to jest taka mała paletka cieni. Akurat ja się wymieniłam z Olą, bo ja trafiłam na takie bardziej brązy, ale ona powiedziała, że ona już ma tę paletkę, więc dostałam taką różowo-złotą. Następnie mamy z Makeup Revolution All I Think About Is You i to jest bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny odcień różu, taki wypiekany, ciekawy. I tutaj mam również z Revolution kredkę do oczu, ale też myślę, że ją dam Wam na rozdanie, bo to jest dosyć ciekawy kolor, bo to jest po prostu pomarańcz. Ja w takich kolorach raczej nie chodzę. Myślę, że to byłby bardzo fajny akcent, szczególnie do brązowych oczu, ale niekoniecznie dla mnie. Oraz pomadka Divine, czyli taka jasna, można powiedzieć, że też taka koralowa, jasno-pomarańczowa, jakby pasowała do tego właśnie, do tej kredki, do tego eyelinera. I teraz otwieram ten drugi woreczek i tutaj mamy z Freedom Makeup Pro Studio Fixing Spray, czyli taki spray albo do utrwalania do makijażu, albo też do nanoszenia cieni na mokro, więc myślę, że właśnie w tej drugiej funkcji będę raczej z niego korzystać częściej. Tutaj z Freedom Makeup mam też taką trójkę pomadek do ust. To są takie odcienie, powiedziałabym, że dosyć neutralne. Pozwólcie, że Wam je pokażę na szybko. Tutaj jest jeden taki bardziej brązowy, bardziej nude i taki bardziej różowy. I to jest ciekawe, bo już sobie macałam oczywiście te rzeczy, jeszcze nakładałam tylko jedno, tak wiecie, szybko testowo na usta. I od razu może Wam powiem, kolory to jest Stripped, to jest Bare, a to jest Exposed. I to wygląda tak, że to są pomadki takie dosyć mocno kryjące, ale one chyba matowe nie będą. Myślę, że zrobimy sobie jakiś test. Dajcie znać, czy interesuje Was w ogóle coś takiego. Mam tutaj też pomadę do brwi z Freedom i akurat kolor, jaki ja znalazłam w swoim woreczku, to był granitowy, zatem no, nie używałabym go, ale na szczęście udało mi się wymienić i mam chocolate, czyli taki no czekoladowy, ciemny brąz. Nie wiem koniecznie, czy do moich brwi, ale być może moje brwi nie są wcale aż takie jasne, więc uda mi się może jakoś to przemycić. Lepsza taka <laughs> niż jakaś tam, wiecie, grafitowa.
I tutaj mam też taki zestaw Vamp Collection pomadek. Też myślę, że raczej się nimi z Wami podzielę, bo tutaj są takie kolory dosyć mroczne, czerwienie, delikatnie fiolety, jakby śliwki i jest też czerń. Nie będę chyba Wam teraz pokazywać, to jest po prostu 5 kolorów. I ostatnia rzecz, która mi się bardzo podoba, to jest Freedom Pro Blush and Highlight, czyli taka paleta do konturowania, ale policzków różami. I ona wygląda tak, mi się akurat trafiła taka wersja bardziej właśnie koralowa, brzoskwiniowa. Naprawdę mi się podoba. Takie dosyć delikatne są te kolory, więc powiem Wam, że będzie moc i myślę, że będę to testować. Dobra, i to wszystko w tym filmie. Dajcie znać, czy jesteście zainteresowani tymi produktami, a jeśli tak, to którymi najbardziej. No i tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Do kolejnego. Pa, pa.